Cześć, jeżeli odcinki z maratonu Ci się podobają, przypominam o subskrypcji, łapce w górę oraz zapraszam Cię na mojego Instagrama. My już zaczynamy. Ten film został stworzony na licencji CC, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Historia. Borgin & Burkes to czarnomagiczny sklep odwiedzany w głównej mierze przez osoby interesujące się czarną magią. Nazwa sklepu wywodziła się od jego założycieli. Okryci ponurą sławą Borgin i Burke byli kolekcjonerami i handlarzami przedmiotów kryjących w sobie niebezpieczne właściwości. Sklep znajduje się na ulicy Śmiertelnego Nokturnu 13B. Założony został w 1863 roku. Sklep był duży i brudny, z dużym kominkiem. Mroczny wystrój sklepu współgrał z towarami, które można było tam kupić. Na półkach były powykładane czarnomagiczne przedmioty przeznaczone do sprzedaży. Na początku działalności Borgin i Burke zatrudnili absolwenta Hogwartu Toma Marvolo Riddla. Odpowiedzialny był za wyszukiwanie nowych przedmiotów zdatnych do sprzedaży. Tom chciał mieć dostęp do tych przedmiotów, ponieważ już wtedy myślał o stworzeniu Horcruxów. W 1992 roku Harry próbował za pomocą proszku Fiu przenieść się na ulicę Pokątną. Źle wymówił nazwę i wylądował w sklepie Borgina i Burkesa. Zobaczył w nim rękę Glorii, która zaczęła go atakować. Do sklepu wszedł Lucius Malfoy ze swoim synem Draconem, a wtedy Harry schował się w szafie zniknięć. Po wyjściu Malfoyów Harry uciekł ze sklepu i udał się na ulicę Pokątną. W 1996 roku odbywały się tam spotkania śmierciożerców związane z szafką zniknięć. Przenieśli się nią do Hogwartu, gdzie wszczęli wojnę.